Tej nocy Elżbietę obudziły szepty dochodzące zza drzwi sypialni. Jej mąż, Marek, znowu rozmawiał przez telefon ze swoją matką o 2:00 w nocy. Jego głos brzmiał dziwnie podekscytowany. Ela leżała nieruchomo w ciemności, wyłapując fragmenty rozmowy. Musimy to dobrze rozegrać, nalegał Marek. Ona się niczego nie domyśli. Oczywiście, że nie, synku, odpowiedziała jego matka, Krystyna. Ela spięła się. Co oni knuli w tajemnicy? I dlaczego właśnie teraz? Zaledwie kilka tygodni przed ich przełomową, 25. rocznicą ślubu. Następnego ranka wszystko wydawało się dziwne. Marek był nienaturalnie czuły. Elu, kochanie, powiedział, całując ją w policzek. Może wybierzemy dziś restaurację na naszą rocznicę. Chcę, żeby wszystko było idealne. Idealne. Ela uniosła brew. Przez 25 lat małżeństwa Marek nigdy nie był tak entuzjastycznie nastawiony do rodzinnych uroczystości. Zawsze to ona wszystko organizowała, a on tylko szukał wad. Dobrze, odpowiedziała ostrożnie, patrząc, jak spieszy się do pracy. Jego komórka leżała na szafce nocnej. Ekran rozświetliło powiadomienie. Ela nie mogła się powstrzymać i spojrzała. To było przypomnienie w kalendarzu. Zadzwoń do S o 11:00. Później, gdy wrócił, zapytała swobodnie, podlewając kwiaty na parapecie. Kim jest ta S, którą masz w kontaktach? Marek gwałtownie się odwrócił. Przez sekundę Ela zobaczyła panikę w jego oczach, ale szybko się opanował. Ach, Sadowska, koleżanka z biura, konsultuje z nią pewną sprawę zawodową. Kłamstwo. Ela znała swojego męża jak własną kieszeń. Kiedy kłamał, jego lewe oko zawsze drgało, tak jak teraz. Rozumiem, odpowiedziała z uśmiechem, ale w głębi duszy poczuła ucisk w klatce piersiowej. 25 lat, ćwierć wieku. Poznali się na studiach w Warszawie. Ona była błyskotliwą studentką finansów, on obiecującym menedżerem. Pobrali się z miłości, marząc o dzieciach i dużej rodzinie, ale dzieci nigdy się nie pojawiły. Z czasem zaakceptowali bezdzietność i skupili się na karierze. Jednak coś istotnego między nimi się zmieniło. Pukanie do drzwi wyrwało ją z zamyślenia. W progu stała Krystyna, jej teściowa, z typowym dla siebie lodowatym uśmiechem. Elżuniu, kochana, powiedziała, wchodząc do mieszkania bez zaproszenia. Przygotowujesz się już do imprezy. Krystyna zawsze traktowała Elę z przesadną uprzejmością, ale zachowywała ogromny dystans. Przez 25 lat ani razu nie nazwała jej córką. A tak przy okazji, Elu, powiedziała Krystyna, siadając w fotelu.
Myślałam o przyszłości. Marek nie jest już taki młody. Myślę, że powinniście pomyśleć o testamencie. A gdzie trzymacie akt notarialny mieszkania? To było to. Ela zrozumiała. W sejfie, odpowiedziała sucho. A dlaczego pytasz? Och, tak na wszelki wypadek. Dobrze wiedzieć, gdzie co jest. Kiedy Krystyna w końcu wyszła, Ela usiadła w ciszy, składając elementy układanki. Nocne telefony, dziwny przypływ czułości Marka i teraz te spiczaste pytania teściowej o mieszkanie. Poszła sprawdzić komputer Marka. Hasło data ich pierwszej randki tym razem nie zadziałało. Spróbowała daty jego urodzin, urodzin jego matki. Nic. Wtedy wpadła na pomysł, by spróbować daty ich ślubu, ale wpisanej od tyłu. Zadziałało. Historia przeglądarki sprawiła, że poczuła supeł w żołądku. Jak podzielić majątek przy rozwodzie, prawa małżonka do nieruchomości, porady prawne przy separacji. Wyszukiwał to wszystko przez ostatnie 2 tygodnie. Nagle zadzwonił jej telefon. To była jej przyjaciółka, Agnieszka. Ela, nie uwierzysz, kogo widziałam. Twojego Marka w Złotych Tarasach z jakąś młodą kobietą. Oglądali pierścionki w salonie apartu. Jak wyglądała? Przerwała jej cicho Ela. Około 30, blondynka, bardzo zadbana, w drogim płaszczu. Wyglądała na powierzchowną. Tego wieczoru Marek wrócił z bukietem róż. Dla mojej jedynej, prawdziwej miłości, powiedział pewnie. Jedyna. Jakie to ironiczne, pomyślała Ela. Następnego dnia, gdy Marek zapomniał komórki, na domowy telefon zadzwoniła jego matka, a wiadomość nagrała się na sekretarkę. Marek, to ja, mama. Rozmawiałam z mecenasem Wrońskim. Wszystko da się załatwić. Ważne, żeby do ostatniej chwili niczego nie podejrzewała. Wroński, rzekomy kolega z biura. Teraz wszystko miało sens. Ela podeszła do telefonu Marka. Wymagał sześciocyfrowego kodu. Spróbowała daty ich poznania. Nic. Urodzin Krystyny. Nic. Wtedy przypomniała sobie blondynkę z galerii. Intuicja podpowiedziała jej, żeby spróbowała 8 marca, Dnia Kobiet. Zadziałało. Urodziny kochanki. Wiadomości SMS potwierdziły wszystko. Sandra, kochanie, jeszcze trochę cierpliwości. Po rocznicy wszystko się rozwiąże. Mieszkanie na Mokotowie będzie nasze.
Marek, mówiłeś, że zamieszkamy razem do nowego roku. Mam dość ukrywania się. Kochanie, wszystko idzie zgodnie z planem. Mama już zadbała o sprawy. Ela niczego nie podejrzewa. Mecenas Wroński mówi, że jeśli dobrze to rozegramy, dostanie tylko połowę, a ja zatrzymam mieszkanie. Ela osunęła się na krzesło. Planowali jej życie, jakby była rzeczą z drugiej ręki. Marek, jego matka, adwokat Wroński, kochanka Sandra, wszyscy wplątani w pułapkę, w której ona była ofiarą. Co zamierzali jej zrobić na przyjęciu? Chcieli ją upokorzyć przed wszystkimi, o coś oskarżyć. Bez straty czasu skopiowała wszystkie ważne wiadomości na swój telefon. Potrzebowała planu i pomocy. Zadzwoniła do Agnieszki, swojej przyjaciółki ze studiów, która była teraz wziętą adwokatką specjalizującą się w prawie rodzinnym. Agnieszka wysłuchała wszystkiego, robiąc notatki. To poważna sprawa, ale nie jesteś na straconej pozycji. Dobra wiadomość jest taka, że zareagowałaś na czas. Powiedz mi o mieszkaniu. Kupiliśmy je w 2005 roku. Oboje jesteśmy w akcie notarialnym. Ela, nie mogą ci nic zrobić, jeśli zachowasz zimną krew, powiedziała Agnieszka. Przy rozwodzie każdy otrzymuje to, co mu się prawnie należy. Nikt nie może cię zmusić do zrzeczenia się swojej części. Ale jasne jest, że planują coś brudnego. Chcą postawić cię w słabej pozycji emocjonalnej. Musisz być gotowa. Ela wróciła do domu zdeterminowana, ale to, co ją czekało, potwierdziło, że wojna już się rozpoczęła. Wiesz, Elu, trochę się ostatnio zaniedbałaś, rzucił Marek, nawet na nią nie patrząc. Zobacz na córkę Anki. Ma 30 lat, a wygląda na 25, bardzo zadbana. A ty? No cóż, sama rozumiesz. Porównywał ją do młodszych kobiet, przygotowując grunt pod usprawiedliwienie swojej zdrady. Tego wieczoru, gdy Marek był pod prysznicem, Ela sprawdziła ich wspólne konto bankowe. W ciągu ostatniego miesiąca zniknęło z niego 120 tysięcy złotych w kilku transakcjach. Prezenty dla Sandri, opłaty dla adwokata i kto wie, co jeszcze. Wszystko z ich wspólnych pieniędzy. Ela wybuchnęła nerwowym, kruchym śmiechem. Używali jej własnych pieniędzy, by zaplanować jej upadek. Ale ona miała asa w rękawie, o którym nie mieli pojęcia. Tydzień wcześniej przyszedł list od notariusza z Niemiec. Jej ciotka Józefina, starsza siostra jej ojca, zmarła. Nie miała dzieci ani męża. Cały swój majątek zapisała Elżbiecie, swojej jedynej siostrzenicy. Obejmowało to mieszkanie w Monachium o wartości 3,5 miliona złotych, konto bankowe z kwotą 2,5 miliona złotych oraz luksusowy apartament inwestycyjny w Sopocie. Łączna wartość przekraczała 10 milionów złotych. Ela nikomu o tym nie powiedziała.
Chciała zrobić Markowi niespodziankę na rocznicę, ale teraz te pieniądze i nieruchomości były jej ratunkiem. W poniedziałek Ela obudziła się z jasnym planem. Najpierw odwiedziła notariusza, ale nie tego, który prowadził sprawę jej ciotki. Poszła do pana Nowaka, prawnika od nieruchomości, który pomagał im kupić mieszkanie lata temu. Panie mecenasie, potrzebuję pańskiej pomocy, powiedziała, ale to musi być ściśle poufne. Pamięta pan nasze mieszkanie na Mokotowie? Czy może pan sprawdzić, skąd pochodziły pieniądze na zakup? Pan Nowak zmarszczył czoło, otworzył starą teczkę i szukał przez chwilę. Oto jest. To była nietypowa sprawa. Pieniądze pochodziły bezpośrednio z konta pani rodziców, a w akcie darowizny pani jest wymieniona jako jedyna obdarowana. Marek został dopisany do aktu dopiero 2 miesiące później jako pani mąż. A więc formalnie był to jej majątek osobisty, nabyty przed włączeniem go do wspólnoty majątkowej. Czy Marek kiedykolwiek inwestował w generalne remonty? Zapytał prawnik. Ela uśmiechnęła się blado. Marek nigdy nie wydał ani grosza na mieszkanie. To ona wszystko robiła sama. Wychodząc z kancelarii, poczuła się silna i chroniona. W domu czekał na nią kurier z ostatecznymi dokumentami spadkowymi. Była teraz bogatą, niezależną, wolną kobietą. Ale Marek nie mógł się o tym dowiedzieć. Jeszcze nie. Zadzwonił do niej, a jego głos był przesadnie wesoły. Elu, kochanie, zarezerwowałem już salę balową w hotelu Bristol na 100 osób. 100 osób na jej publiczne upokorzenie. Czy to nie jest drogie, Marku? Nie martw się, pieniądze są. Ważne jest wrażenie. Wieczorem, gdy Marek był na kolejnym spotkaniu, Ela wyjęła dokumenty spadkowe. Apartament w Sopocie był pusty. Ciotka go wynajmowała, ale umowa skończyła się miesiąc temu. Ela mogła się tam przeprowadzić po rozwodzie. Z pieniędzmi w niemieckim banku miała finansową niezależność na lata. A co najważniejsze, dokument potwierdzający, że mieszkanie w Warszawie należało do niej. Marek nigdy by się tego nie spodziewał. Następnego dnia była rocznica. W drodze do hotelu nie rozmawiali. Sala balowa w Bristolu lśniła. 100 gości siedziało przy okrągłych stołach. W rogu sali stała Sandra, przedstawiona jako nowa asystentka Marka do spraw marketingu. Przy małym stoliku z tyłu siedział poważny mężczyzna. Ela go nie znała, ale rozpoznała jego twarz ze zdjęcia na wizytówce. Mecenas Wroński, prawnik. Był tam na wypadek, gdyby potrzebny był podpis. Drodzy goście, zabrzmiał głos mistrza ceremonii. Marek chciałby powiedzieć kilka słów na cześć swojej żony.
Marek wstał, wziął mikrofon i uśmiechnął się szeroko. Przyjaciele, dziękuję, że jesteście tu w tym ważnym dniu. 25 lat to nie byle co. I zdałem sobie sprawę z czegoś bardzo ważnego. Ludzie się zmieniają. To, co wydaje się słuszne, gdy jesteś młody, z czasem może okazać się błędem. W sali balowej zapadła cisza. Chcę być szczery z wami i z samym sobą. Przez 25 lat znosiłem życie z kobietą, która nie jest dla mnie odpowiednia. Szarą, nudną kobietą, która nie potrafi być partnerką człowieka sukcesu. Nasze małżeństwo się skończyło. Składam pozew o rozwód. W sali zapanowało osłupienie. Jego matka, Krystyna, uśmiechała się triumfalnie. Co więcej, kontynuował Marek, czując się ośmielony, chcę sprawiedliwego podziału majątku. Ela musi opuścić mieszkanie. Nadszedł czas na nowe życie. Spojrzał wymownie na Sandrę. To wystarczyło. Ela powoli wstała i delikatnie zabrała mikrofon oszołomionemu mężowi. Dziękuję, Marku, powiedziała cichym, niemal słodkim głosem. Wszyscy spodziewali się łez, dramatu. Wiecie, drodzy przyjaciele, kontynuowała Ela, Marek ma rację co do jednego. Koniec z kłamstwami. Chcę też powiedzieć prawdę. Marek zmarszczył brwi. Tego nie było w jego scenariuszu. Prawda jest taka, że od 3 tygodni wiedziałam o tej całej szaradzie. Wiedziałam o Sandrze, o mecenasie Wrońskim, który siedzi tam w rogu, i o waszych planach, by zmusić mnie do zrzeczenia się praw do mieszkania. Pan Wroński zbladł i próbował wymknąć się niezauważony. Popełniłeś mały błąd, kochanie, powiedziała, wyciągając teczkę z torebki. Nasze mieszkanie nie jest majątkiem wspólnym. To był prezent od moich rodziców na moje nazwisko, przed naszym ślubem. Mam dokument od notariusza. Marek cofnął się o krok. To niemożliwe. A co więcej, kontynuowała Ela, 3 tygodnie temu otrzymałam spadek po mojej ciotce Józefinie z Niemiec. Mieszkanie w Monachium, kolejny luksusowy apartament w Sopocie i ponad 1 000 000 euro w gotówce. W sali zapanowała absolutna cisza. Więc o jakim podziale majątku mówisz, Marku? Dostaniesz połowę naszej działki rekreacyjnej i połowę wartości samochodu. Cała reszta jest moja. Sandra, oparta o ścianę, stała się biała jak papier. A teraz najlepsze, powiedziała Ela z uśmiechem. Wiecie, ile wasz człowiek sukcesu wydał na tę małą sztukę, by publicznie upokorzyć swoją żonę? 180 tysięcy złotych z naszych wspólnych oszczędności. Goście zaczęli szeptać z oburzeniem. Ale nie jestem mściwa, kontynuowała Ela.
Marku, jesteś wolny. Weź swoją wspaniałą kobietę, jak ją nazwałeś, i mieszkajcie, gdzie chcecie. Byle nie w moim mieszkaniu. Odłożyła mikrofon na stół i ruszyła w stronę wyjścia. Za nią wybuchł skandal. Goście otoczyli Sandrę. Krystyna próbowała coś wyjaśniać, ale nikt jej nie słuchał. W chaosie Sandra, zdając sobie sprawę, że jej marzenie o luksusowym życiu legło w gruzach, podbiegła do Marka. Co się dzieje? Obiecałeś mi mieszkanie. Cicho, syknął Marek. Chcecie znać prawdę, krzyknęła Sandra. Ten człowiek sukcesu obiecywał mi złote góry. Kupił mi biżuterię za pieniądze żony. Zaciągnął też pożyczki w PKO mBanku, w sumie na 150 tysięcy złotych, pod zastaw ich wspólnego majątku. Wydał wszystko na mnie. Nawet Ela o tym nie wiedziała. Krystyna, która próbowała być niewidoczna, podbiegła do nich. Synu, co ta kobieta mówi? Jakie pożyczki? Zastawiłam swój dom, żeby dać ci pieniądze na adwokata. Cios za ciosem. Nawet jego matka była teraz zadłużona. Pół godziny później w sali balowej pozostali tylko główni bohaterowie dramatu. Marek, Krystyna i Sandra. I co teraz? Zapytała Sandra. Masz w ogóle jakieś pieniądze? Skąd? Jęknął Marek. Wszystko wydałem na imprezę i twoje prezenty. Wiesz co? Powiedziała Sandra, poprawiając torebkę. Odchodzę. Jesteście kompletnie bezużyteczni. Marku, nigdy więcej do mnie nie dzwoń. Twoja żona to kobieta z klasą. Szkoda, że dopiero dziś poznałam jej prawdziwe oblicze. Wyszła, a stukot jej obcasów odbijał się echem. 3 miesiące później Ela była w sądzie. Sędzia, starsza kobieta, ogłosiła wyrok. Mieszkanie na Mokotowie było odrębnym majątkiem Elżbiety i nie podlegało podziałowi. Sąd orzekł rozwód z wyłącznej winy Marka. Co więcej, udowodniono, że ukrył przed żoną znaczne długi, za które teraz był wyłącznie odpowiedzialny. Miesiąc po rozwodzie Marek stracił pracę. Nagranie z przyjęcia rocznicowego stało się wirałem w mediach społecznościowych z hashtagiem zdrajca ze Srebrnych Godów. Nikt nie chciał zatrudnić człowieka o takiej reputacji. Skończył jako kierowca taksówki w starym Oplu, którego musiał odkupić od Eli za połowę wartości. Zamieszkał z matką w małej kawalerce na obrzeżach miasta. Krystyna musiała sprzedać swój dom w centrum, by spłacić długi. Sandra. 2 miesiące po skandalu wyszła za mąż za właściciela sieci restauracji. Ela żyła zupełnie inaczej. Przeniosła się do apartamentu ciotki w Sopocie. Z widokiem na morze. Był to prawdziwa oaza. Z odziedziczonych pieniędzy otworzyła małe wydawnictwo specjalizujące się w tłumaczeniach literatury europejskiej. To było jej marzenie. Pewnego wieczoru odwiedziła ją Agnieszka. Wyglądasz na tak szczęśliwą, powiedziała.
Czujesz, że się zemściłaś? Wiesz, odpowiedziała Ela zamyślona, nie czuję zemsty. Czuję ulgę. To nie była zemsta. Po prostu broniłam swoich praw. Prawda zawsze zwycięża, nawet jeśli czasem to trwa. Rok później otrzymała list od Marka. Elu, wiem, że byłem głupcem. Byłaś najlepszą rzeczą, jaka mi się w życiu przytrafiła. Nie proszę o przebaczenie. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Bądź szczęśliwa. Ela przeczytała list i schowała go do szuflady. Bez złości, bez smutku. Tylko wspomnienie minionego życia. Tego wieczoru wyszła na taras z filiżanką kawy. Sopot lśnił światłami, w oddali grała muzyka, a powietrze pachniało latem. Była wolna, niezależna finansowo i robiła to, co kochała. I po raz pierwszy od wielu lat czuła się naprawdę szczęśliwa.